Witam za pośrednictwem portalu sprzedaży Allegro. Otrzymałem z takiej firmy paczuszkę. W paczuszce już, jak ktoś dobrze przeczytał, to jest szafeczka do segregacji odpadów, czyli taki stojak na worki na śmieci. O i za chwilę otworzymy, zobaczymy, co jest w pudełeczku, jak to się sprawuje, jak mi się w spiżarce zmieści, oj, czy to jest praktyczne i tak dalej. Odpakujemy, zobaczymy, co jest z wewnątrz kartonu. O, widzimy na rysunku taka szafeczka. W środku mają być e, jakieś wieszaczki na worki do segregacji. Po prostu taka elegancka szafeczka. Kosztuje poniżej dwustu złotych. Cenę widziałem, także obejrzymy i przetestujemy, co to jest warte. No powiem, że wierzch, to wy-, te zawiasy to wygląda solidnie. Ścianki może mniej, ale zaraz wezmę, złożymy szafeczkę i zobaczymy na gotowe, jak wygląda. Proszę, szafeczka gotowa. Nie spodziewałem się jakości wykonania, bo tutaj widać, że to maszyna jakaś wtryskująca, e, robi te elementy. Tu ewidentnie jest z drukarki trzy D, ale jakość jest dobra. Nawet tutaj taki gumowy element, żeby się przyjemnie za to rączką chytało. Proszę, jak to wygląda. Już sobie tutaj pozwoliłem, e, woreczek na papier dać. Zaraz tutaj oznaczę. O proszę, woreczek wisi. Ładna, elegancka szafeczka. Proszę. Proszę, jak to pięknie wszystko się naciska. Tylko momencik, ja sobie podkręcę. O. Proszę, no coś pięknego. W cenie poniżej dwustu złotych. Oj, zamykamy.
Jeszcze tutaj z bliższa. Zbliżę się, o proszę. Pokażę, jak przebiega montaż worka. Wymiana to wiadomo, otwieramy drzwiczki, bo worek będzie pełny, duży, ciężki. Naciskamy, nam się otwiera. Ja już worek mam pod rączką przygotowany. Tutaj mamy dodatkową rameczkę. Podnosimy. Proszę, naciskamy. No i gotowe. Można wrzucać śmieci. Proszę. Ładnie wszystko pasuje. No i żeby wyciągnąć worek, no to podnosimy krateczkę, wyjmujemy tędy. No coś pięknego. Ładny, elegancki kolor. Do... Akurat u mnie stanie w spiżarni. Jeszcze nakleję oznaczenia, żeby mi się nie myliło. No i to wszystko. Także polecam zakup. Pozdrawiam. No i proszę. Bo przyklejam naklejeczki, żeby się nie myliło. Proszę, jaka piękna szafeczka do segregacji odpadów. Rączki, proszę. Woreczek wisi, ładne nóżki. Wszystko stabilne, piękne.